Biblia moja powszednia. Podcast, w którym czytamy, rozważamy i pytamy, by lepiej poznać Słowo Boże. Księga Rodzaju, rozdział jedenasty, od wersetu pierwszego do wersetu dwudziestego szóstego. Na całej ziemi mówiono jednym językiem i posługiwano się jednakowymi wyrazami. Gdy jej mieszkańcy przywędrowali ze wschodu, znaleźli równinę w kraju Szinear i tam się osiedlili. Mówili więc jeden do drugiego: do dzieła, wyrabiajmy cegły i wypalajmy je. Używali więc cegieł jako budulca, a smoły jako zaprawy. Potem rzekli: do dzieła, zbudujmy sobie miasto i wieżę, której szczyt sięgałby nieba, abyśmy zapewnili sobie imię i nie rozproszyli się po całym kraju. Pan zstąpił, aby zobaczyć miasto i wieżę, które ludzie budowali. Wtedy Pan rzekł: są oni jednym ludem i wszyscy mówią tym samym językiem, a jest to dopiero początek ich działania. Odtąd będą mogli wykonać wszystko, cokolwiek zamierzą. Zejdźmy tam i pomieszajmy ich język, aby jeden nie rozumiał drugiego. W taki sposób Pan rozproszył ich stamtąd po całej ziemi i zaprzestali budować miasto. Dlatego dano mu nazwę Babel, ponieważ tam Pan pomieszał język mieszkańców ziemi i stamtąd Pan rozproszył ich po całej ziemi. Oto potomkowie Sema. Gdy Sem miał sto lat, spłodził Arpachszada, dwa lata po potopie. Po urodzeniu się Arpachszada Sem żył jeszcze pięćset lat i miał synów i córki. Gdy Arpachszad miał trzydzieści pięć lat, spłodził Szelacha. Po urodzeniu się Szelacha Arpachszad żył jeszcze czterysta trzy lata i miał synów i córki. Szelach miał trzydzieści lat, gdy spłodził Ebera. Po urodzeniu się Ebera Szelach żył jeszcze czterysta trzydzieści lat i miał synów i córki. Gdy Eber miał trzydzieści cztery lata, spłodził Pelega. Po urodzeniu się Pelega Eber żył jeszcze czterysta trzydzieści lat i miał synów i córki. Gdy Peleg miał trzydzieści lat, spłodził Reu. Po urodzeniu się Reu Peleg żył jeszcze dwieście dziewięć lat i miał synów i córki. Gdy Reu miał trzydzieści dwa lata, spłodził Seruga. Po urodzeniu się Seruga Reu żył jeszcze dwieście siedem lat i miał synów i córki. Gdy Serug miał trzydzieści lat, spłodził Nachora. Po urodzeniu się Nachora Serug żył jeszcze dwieście lat i miał synów i córki. Gdy Nachor miał dwadzieścia dziewięć lat, spłodził Teracha. Po urodzeniu się Teracha Nachor żył jeszcze sto dziewiętnaście lat i miał synów i córki. Gdy Terach miał siedemdziesiąt lat, urodził mu się Abram, Nachor i Haran.
Rozproszenie i wybór, początek czasu rodziny. Opowiadanie o wieży Babel to jeden z tych biblijnych epizodów, które bardzo mocno weszły do kultury nawet poza judaizmem i chrześcijaństwem. Obrosło ono licznymi interpretacjami i te zaczęły żyć swoim życiem, rozrosły się w ogromne drzewo, które cieniem okryło to, co po tym opowiadaniu następuje, rodowód potomków Sema, aż do synów Teracha, z których najstarszym był Abram. Ta opowieść o nieukończonej konstrukcji jest epizodem o dużym poziomie autonomii. Można powiedzieć, że to architektoniczny detal biblijnej budowli, ale turyści zwiedzający ten gmach pobieżnie zwracają uwagę na ten detal, bo słyszeli o nim, zanim przybyli na miejsce. Postaramy się nie popełnić tego błędu i poświęcimy stosowną uwagę zarówno pierwszej, jak i drugiej części rozdziału jedenastego. Opowiadanie o budowli, której nie dało się ukończyć, jak liczne opowiadania w pierwszych jedenastu rozdziałach Księgi Rodzaju, posługuje się zabiegiem literackim opartym na szukaniu wyjaśnienia jakiejś znanej i ważnej nazwy lub imienia. Zwykle tego typu wyjaśnienia nie mają zbyt wiele wspólnego z wiedzą, ani językoznawczą, ani historyczną. Mówiąc wprost, wyjaśnienia te są naciągane i nie stoją za nimi żadne fakty. Czasem, co najwyżej, jakiś historyczny okruch rzutowany w przeszłość. Do miasta Krakowa wyobraźnia zbiorowa przyczepiła Kraka, a do Warszawy Warsa i Sawę. Żadna z tych postaci nie ma, rzecz jasna, charakteru historycznego, a owe imiona dość luźno łączą się z materią językową nazw geograficznych. Ale człowiek jest istotą opowiadającą. Mamy takie głębokie przekonanie, które funkcjonuje ponad granicami kultur, że jeżeli o czymś potrafimy opowiedzieć jakąś historię, to już lepiej rozumiemy to, czego opowieść dotyczy. Nie musi to być opowieść historycznie ścisła, ba, lepiej nawet, żeby nie była, bo historia jest zbyt złożona, a narracja, która ma coś rozjaśnić, musi być prosta i jednoznaczna. Taka opowieść ma pasować do tego, co opowiadacz i jego słuchacze odczuwają w kontakcie z wyjaśnianą rzeczywistością. Jest to więc cenny materiał poznawczy, ale nie mówi nam o tym, co jest tematem opowieści, lecz o środowisku, w którym ta opowieść powstała. Na podstawie tekstu, który do tej pory wspólnie przeczytaliśmy, możemy już powiedzieć, że człowiek, Adam, tak się nazywa, bo pochodzi z ziemi Adama, a pierwsza kobieta to Ewa, Hawa, ponieważ wszystko, co żywe, kolhaj, od niej pochodzi. Mówiliśmy też o imieniu Abla, które ma swe znaczenie i wpływa na interpretację opowieści o bratobójstwie. Także opowiadanie o budowie wielkiej konstrukcji architektonicznej, które znajdujemy w rozdziale jedenastym w wersetach jeden dziewięć, ma taki aspekt wyjaśniający. Można na nie spojrzeć jako na próbę odpowiedzi na pytanie, czemu Babilon, Babel, nazywa się Babel. Odpowiedź zaś brzmiałaby, bo tam Jahwe pomieszał Balal wargi ludzi. W ten sposób nazwa własna przestaje być czymś niezrozumiałym, czy wręcz dziwnym. To, że związek między słowami Babel i Balal jest dosyć słaby, to już szczegół. Ale jest jeszcze jedna sprawa, którą próbuję się wyjaśnić w sposób, który już sobie przybliżyliśmy, czyli przez opowiadanie. Oto na początku narracji zaznacza się, że ludzie mieli wspólne wargi, shapaechat, czyli jedne słowa, devarim echadim. Na końcu opowiadania dowiadujemy się, że te słowa są pomieszane, poplątane. A więc jest to też próba wyjaśnienia komplikacji komunikacyjnych między ludźmi. Dlaczego Babel, czyli Babilon, jest przedmiotem zainteresowania biblijnego opowiadacza? Kiedy Babilon stał się na tyle ważny, że trzeba było określić relacje między tym mezopotamskim ośrodkiem a Izraelem. Na szerokie wody wypłynęło to miasto za panowania słynnego ze zbioru praw króla Hammurabiego, który zmarł w roku tysiąc siedemset pięćdziesiątym przed Chrystusem. Jednak dla Izraela to inny, późniejszy czas był kluczowy. Okres między wyrwaniem się spod dominacji asyryjskiej, co wydarzyło się za panowania Nabopolassara, które rozpoczęło się w roku sześćset dwudziestym szóstym, a podbojem przez króla Persów i Medów Cyrusa Wielkiego, a to nastąpiło w roku pięćset trzydziestym dziewiątym przed Chrystusem. To niespełna stulecie to czas dla Babilonu bardzo intensywny, ponieważ mieści w sobie I czasy świetności, upamiętnione monumentalnymi budowlami, słynna brama Isztar, wiszące ogrody Semiramidy czy ziggurat Etemenanki. Powstały one za panowania Nebukadnezara, czyli biblijnego Nabuchodonozora, a ten panował w latach sześćset cztery do pięćset sześćdziesiąt jeden przed Chrystusem. Ale też w tym samym stuleciu nastąpił zmierzch, nagły, głęboki kryzys babilońskiej potęgi. Ten czas największej chwały Babilonu w dziejach Judy i Jerozolimy zapisał się jako okres tragedii, upadku domu Dawida, zburzenia świątyni w Jerozolimie, deportacji dużych grup elity jerozolimskiej do Babilonii. Dramat mieszczący w sobie dwa oblężenia Jerozolimy, katastrofę religijną i oderwanie od ziemi, która była nie tylko ojczyzną, ale i potwierdzeniem trwania przymierza z Bogiem, doprowadził do głębokiego kryzysu w życiu Izraela. Jak każdy kryzys, także i ten, próbowano wykorzystać twórczo. Jeśli więc w opowieściach o początkach świata, w biblijnych kosmogoniach znajdowaliśmy podobieństwa do literatury starożytnej Mezopotamii, to jest to dziedzictwo poszukiwań dotyczących nowego początku dla narracji, na której będzie się opierała nowa teologia i nowa religia. Gdyby ten trop okazał się prawdziwy, to znaczy, że opowiadania, które czytaliśmy do tej pory, są pisane z perspektywy wygnania i niechcianego zderzenia z kulturą i religią Babilonu, czyli ziemi Szinear. Trzeba było odnieść się do tego, co możemy nazwać dziedzictwem Babilonu. Do tej pory widzieliśmy, że odniesienie to było pozytywne, choć nie bezkrytyczne. Opowieść o budowie miasta z ogromną wieżą jest próbą zrównoważenia tego bilansu. Jeśli miastem jest Babilon, to co możemy powiedzieć o wieży, która jest zasadniczym elementem owego miasta i opowiadania o nim? Wspomnieliśmy wśród szczytowych osiągnięć budownictwa mezopotamskiego za Nabuchodonozora drugiego ziggurat. Czym był ten typ budowli? To słowo pochodzi z języka akkadyjskiego. Jest to jeden z języków semickich, używany i w Mezopotamii po upadku kultury sumeryjskiej, ale też jako język wspólny na Bliskim Wschodzie. W języku tym zigguratu To rzeczownik pochodzący od czasownika zakaru, stawiać coś pionowo, budować wysoko. Jest to nazwa pewnego typu budowli sakralnych, który charakteryzował się tym, że właściwa świątynia budowana była nie na ziemi, ale na wielkiej budowli będącej podstawą. Były to budowle ceglane. We wnętrzu cegła była tylko suszona, na zewnątrz używano trwalszej cegły wypalanej. Ta podstawa była budowana z ogromnym rozmachem, ale nie pełniła funkcji ściśle religijnych. Najważniejsza była górna kaplica, zwykle stosunkowo skromna. Już okazalszy od niej był inny budynek ściśle sakralny, który stawiano obok owej gigantycznej wieży. Tu bóstwo odbierało cześć od wiernych, zstępowało do nich z góry, na której mieszkało. Mieszkaniem Boga była właśnie owa wysoko położona kapliczka. Kaplica na szczycie zikuratu była stałym miejscem Bożego przebywania. Taka konstrukcja świątyni to owoc religijnej wizji świata, w której bogowie żyją w pałacach budowanych na niedostępnych dla ludzi szczytach gór. Jeśli chciało się stworzyć dla bogów wygodne miejsce do mieszkania w płaskim i nizinnym krajobrazie Mezopotamii, trzeba było budować sztuczne góry, by przybliżyć bogów do ludzi. Zikurat Etemenanki w Babilonie był głównym ośrodkiem religijnym państwa nowobabilońskiego. Dedykowany był bowiem Mardukowi, a więc najważniejszemu bóstwu zarówno stolicy, jak i całego państwa. Etemenanki to konstrukcja naprawdę imponujących rozmiarów. Miała być, jak to głosiła jej nazwa, przedstawieniem nieba i świata podziemnego. Tworzyły ją różnokolorowe piętra, dedykowane różnym bóstwom. Od dołu piętro białe, poświęcone Isztar. Wyżej czarne dla Adada, niebieskie, które przypominało boga Nabu, pomarańczowe Nergala, srebrne księżycowego boga Sina i złote słonecznego boga Szamasza. Najwyżej stała świątynia dedykowana Mardukowi. To podstawowe białe piętro miało trzydzieści trzy metry wysokości. Następne osiemnaście metrów, kolejne po sześć, a sama świątynia piętnaście, co daje nam imponującą wysokość stu metrów. Budowla u podstawy miała dziewięćdziesiąt na dziewięćdziesiąt. W zbiorach prywatnych norweskiego kolekcjonera Cheyena w roku dwa tysiące jedenastym zidentyfikowano pochodzącą z czasów budowy świątyni stelę przedstawiającą fundatora Nabuchodonozora, rysunek zigguratu z boku oraz plan podstawy tej budowli. Można więc powiedzieć, że mamy informację wręcz dziennikarską, pochodzącą z pierwszej ręki, z czasów, kiedy budowla ta została wzniesiona. Biblijne opowiadanie o Babel, czyli Babilonie, nie przypisuje temu budynkowi żadnej roli religijnej. Jedynym Bogiem występującym w tym tekście jest Jahwe. Wieża sięgająca nieba to projekt ludzki, który ma uczynić łatwiejszym skupienie się ludzkiej społeczności, o czym mówi werset czwarty jedenastego rozdziału. Jahwe podejmuje działanie sprzeczne z zamiarami budowniczych, ponieważ chce położyć granicę ludzkich aspiracji do wszechwładzy, sprawczości, które nie biorą pod uwagę suwerennej władzy Boga. Możliwość komunikowania się dzięki wspólnej mowie jest przyczyną zrodzenia się tej niepokojącej wizji człowieka upajającego się własną wszechmocą. Projekt kończy się klęską, co sugeruje, że narrator Biblii ma przed oczyma Babilon pokonany, rzucony na kolana. Ambitny plan polityczny i cywilizacyjny, jakim było Imperium Nowobabilońskie, legł, jak już o tym mówiliśmy, w gruzach dosyć szybko, jak wielka, ale nieukończona budowla. Zaskakuje rola niewątpliwie kluczowa wspólnego języka w tym opowiadaniu. W Rodzaju dziesięć pięć i dziesięć trzydzieści jeden czytamy w sposób bardzo naturalny, że rozwijająca się ludzkość posługuje się różnymi językami i dzieli się na grupy etniczne. Dlatego wydaje się, że kiedy pojawia się motyw wspólnej mowy, to mamy do czynienia z opowiadaniem, które zostało troszeczkę z zewnątrz wpasowane w biblijną opowieść. Biblijny narrator jeszcze raz sięga do mezopotamskiego materiału, ale tym razem, żeby niejako dokonać ostatecznych rozrachunków z tym dziedzictwem. Odnieść się do kultury wielkiego, ale też i opresywnego mocarstwa, pod którego ciosami padła Judea i Jerozolima. Pochodzący jeszcze z sumeryjskich, a więc przedsemickich czasów, epos Enmerkar i Pan z Araty przedstawia obraz wspólnoty ludzkiej mającej jeden język.
Kiedyś kraje Szubur i Hamari, wielojęzyczny Sumer, wielki kraj obdarzony książęcością, Akad, kraj zasobny we wszystko, co potrzebne, kraj Martu, spoczywający bezpiecznie, cały wszechświat i ludzkość zjednoczona modliła się do Enlila w jednym języku. Nie wiemy, co z tego wynikło, bo tekst jest uszkodzony. Dowiadujemy się natomiast, że ludzkość jest religijna i wspólnota językowa jest wspólnotą modlitwy. Biblijny autor przedstawił natomiast budowniczych wieży Babel jako arogancką i chcącą się wymknąć spod suwerennej władzy Boga w świecie. Tak więc ocena tej wspólnoty wypada bardzo surowo. Nie ma powodu, by płakać po upadku Babilonu. Wiemy, że był to powód do radości dla Izraela wymłóconego i wytłuczonego na klepisku, gdy upadł Babilon. Tak o tym pisze Księga Izajasza, rozdział dwudziesty pierwszy, werset dziewiąty. Jeremiasz pokazuje, jak Babilon, złoty kielich w ręku Pana, zdegenerował się, niespodziewanie upadł i złamał się. Więc zachęca biblijny prorok w sposób ironiczny do płaczu nad upadłą potęgą. Księga Jeremiasza, rozdział pięćdziesiąty jeden, wersety siedem osiem. W Księdze Daniela cztery, dwadzieścia siedem, dwadzieścia dziewięć Nabuchodonozor, pyszniący się splendorem Babilonu, otrzymuje zapowiedź załamania się jego władzy oraz potęgi imperium. Głos ten odzywa się jeszcze w Księdze Apokalipsy, rozdział czternasty, werset ósmy i osiemnasty, werset drugi. Wraz z rodzaju jedenaście dziesięć powracamy do rodowodów potomków Sema. Ta genealogia rozwija się do końca rozdziału jedenastego, czyli do wersetu trzydziestego drugiego. Ale widać, że dzieli się na dwie części. W rodzaju jedenaście dziesięć do dwadzieścia pięć widzimy bowiem formę uproszczoną, która zajmuje się tylko pierworodnymi synami, aż do pokolenia synów Teracha. Gdy Terach miał siedemdziesiąt lat, urodzili się mu synowie Abram, Nachor i Haran. Tak czytamy w rodzaju jedenaście dwadzieścia sześć. W podobny sposób kończy się genealogia w rodzaju pięć trzydzieści dwa.
gdzie po długim ciągu pierworodnych pojawia się trzech synów Noego, zrodzonych, gdy miał lat pięćset. Podobieństwo tych dwóch genealogii pokazuje, że narrator chce uwidocznić czytelnikowi, iż po raz kolejny narracja doszła do momentu kulminacyjnego, do kolejnego przełomu. W opowieści o upadku ludzkości i o potopie trzej synowie Noego otrzymują tę samą szansę ocalenia, choć jeden z nich okazał się człowiekiem niższej próby. W przypadku synów Teracha okaże się, że z całej trójki tylko jeden miał do spełnienia szczególne zadanie. Tylko jeden został wybrany. Tak stajemy na progu opowieści o ojcu Abrahamie, o ojcu ludu wybranego. Wieża Babel nie weszła do katalogu motywów starotestamentalnych obecnych w Nowym Testamencie. W targumicznym przekazie, który odzwierciedla interpretację synagogalną w pierwszych wiekach ery chrześcijańskiej, podkreśla się bezbożny zamiar budowniczych wieży Babel. Jak powiedzieliśmy, myśl ta obecna jest już w tekście pierwotnym, ale Targum ją rozwija, czyni bardziej widoczną. Otóż budowniczowie deklarują: chodźcie, zbudujemy sobie miasto, wieżę, której wierzchołek będzie sięgał nieba i uczynimy sobie bożka na jej szczycie i umieścimy w jego ręku miecz, aby walczył przeciw niemu, czyli przeciw Bogu. Tak Targum Neofiti rozbudowuje czwarty werset jedenastego rozdziału Księgi Rodzaju. Także w wersecie drugim znajdujemy ślad podobnej interpretacji, bo budowniczowie wieży nie przychodzą ze wschodu, jak to jest w tekście hebrajskim, ale oddalają swe serca od Boga. Jezus Chrystus przyszedł, by nasze serca do Boga przybliżyć i wyjąć nam z rąk miecz naszych ambicji, którym chcielibyśmy walczyć z Bogiem.
W czwartym wersecie jedenastego rozdziału czytamy, że budowa miasta i wieży miała zapobiec rozproszeniu się ludzi. Dalej zaś czytamy, że to nie spodobało się Panu i rozproszył ich. Jak to rozumieć? Czy chodzi tu tylko o przeciwdziałanie ludzkiej pysze, czy może ma to głębszy sens, na przykład dążenie Boga do zaludnienia całej ziemi?
Szczerze mówiąc, nic nie wskazuje na to, żeby taki zamysł Boży dało się wyczytać z tekstu. To raczej nasze poszukiwania jakiegoś pozytywnego sensu Bożego działania mogą nas prowadzić do takich wniosków. Wydaje się nam, że ktokolwiek, nawet jeżeli to jest Bóg, koncentruje swoje działanie na budowaniu swojej pozycji, to jest to w jakiś sposób niewłaściwe. Natomiast musimy pamiętać o tym, że zachowanie właściwego porządku, właściwej hierarchii przez większą część dziejów postrzegane było jako czynnik pozytywny. Ład, jeżeli człowiek potrafił go zachować, ostatecznie zachowywał, ratował człowieka.
Usłyszeliśmy, że opowieść o wieży Babel nie ma swojego odniesienia w Nowym Testamencie. Czy jednak na Pięćdziesiątnicę nie można spojrzeć jak na moment, w którym Bóg ponownie chce zjednoczyć ludzi poprzez to, że apostołowie zaczęli przemawiać w wielu językach, chociaż wcześniej ich nie znali?
Szczerze mówiąc, takie skojarzenie Pięćdziesiątnicy z wieżą Babel jako procesu negatywnego i pozytywnego, które się równoważą, jest dosyć częste, czy to w interpretacjach biblijnych, czy w kaznodziejstwie. Ale to raczej skojarzenie niż pokrewieństwo motywów literackich. Zauważmy, że w drugim rozdziale Dziejów Apostolskich, gdzie mowa o owej pięćdziesiątnicy po zmartwychwstaniu Chrystusa, nie mówi się o tym, że apostołowie mówią w różnych językach. Mówi się, że są rozumiani przez ludzi, którzy na co dzień operują różnymi językami. Poza tym z faktu owego rozumienia jeszcze nic nie wynika, ponieważ właściwą cezurę wyznacza fakt chrztu, dla którego trudno by było znaleźć jakiś odpowiednik w opowiadaniu z Księgi Rodzaju.
Dwudziesty szósty werset mówiący o synach Teracha jest swoistym preludium wprowadzającym nas w dzieje Abrahama. Czy można na to spojrzeć jak na pomost łączący bohaterów biblijnej prehistorii z protoplastami Izraela?
Ba, nie tylko można, wręcz należy. Taka jest właśnie intencja tego tekstu. Doprowadzić nas do tego punktu opowiadania, którym jest Księga Rodzaju, w którym na scenę Wejdzie Abraham, ale nie jako indywiduum, które nie wiadomo skąd się bierze, ale właśnie jako członek rodziny, jako ktoś, kto wywodzi się z bardzo konkretnego środowiska i z jednej strony to środowisko przekracza, ale z drugiej strony też i ciągnie je za sobą ku wierze w prawdziwego Boga.
Biblia moja powszednia. Kolejne spotkania ze Słowem Bożym w każdy wtorek i piątek.